Widzicie, dzisiaj próbujemy się wgryźć trochę taki klimat familiady, prawda? Ja, nam, ja wam zadam jedno ważne pytanie. Zobaczymy, kto z was odpowie szybciej, lepiej. Nie mamy tych grzybków, więc możecie skakać po łokciach. Dobra? Okej, to trzy, cztery. Więcej niż jedno zwierzę? Przegrałeś. Możesz wyjść. Basia wygrała. Pytanie, co wygrała Basia? Basia. Basia to jest taki legendarny człowiek w Bawinku, ponieważ ona robi dla nas bardzo dużo takiej cichej pracy. Między innymi to, że tu jesteśmy, to jest sprawa jej organizacji. Basiu, za całą pracę, za całą koordynację, za wszystko. Tak więc chcielibyśmy Ci bardzo podziękować.
Nie wiem, co ja mam powiedzieć w ogóle. Bardzo chciałam wam podziękować za to wszystko, za wszystko tak naprawdę, ale w sumie tak chyba najbardziej za to, że tutaj wszyscy jesteście w tym klubie i to naprawdę jaką atmosferę w ogóle w tym klubie tworzycie, co w ogóle z siebie dajecie, to tak naprawdę daje energię do tego, żeby się starać i żeby takie wieczory jak dzisiaj organizować. I wtedy widać, że naprawdę jest sens i wiem wtedy, że jestem tu, gdzie chciałabym być, jak najdłużej się da, wśród przyjaciół. Także dziękuję wam bardzo.
A teraz